W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi morderstwo za kibicowanie Wiśle Kraków, afera korupcyjna z byłą premier Ukrainy, błyskawiczna reakcja policjantów uratowała życie szesnastolatki, szokujący zwrot akcji w sprawie bójki Ukraińców z Polakami. Dzięki pracy funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji oraz prokuratorów Prokuratury Krajowej udało się ustalić i zatrzymać mężczyznę podejrzanego o zabójstwo młodego krakowianina sprzed niemal dwudziestu trzech lat. Sprawa dotyczy zbrodni, do której doszło dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku na osiedlu Strusia w Krakowie. Tego dnia dwudziestotrzyletni Filip H. przebywał w rejonie bloku numer trzy, gdzie rozmawiał z dwoma kolegami. W pewnym momencie zza pobliskich garaży wyszło dwóch nieznanych mężczyzn. Jeden z nich zapytał Filipa, czy jest związany z klubem piłkarskim Wisła Kraków. Po potwierdzającej odpowiedzi napastnik zadał jeden cios nożem w okolice serca. Rana okazała się śmiertelna. Pomimo podjętej na miejscu reanimacji życia młodego mężczyzny nie udało się uratować. Jego śmierć wstrząsnęła rodziną i bliskimi oraz brutalnie przerwała jego plany życiowe. Bezpośrednio po zdarzeniu do sprawy skierowano dziesiątki funkcjonariuszy policji. Uruchomiono specjalną infolinię, a zabójstwo było szeroko nagłaśniane, między innymi w magazynie kryminalnym dziewięć dziewięć siedem. Pomimo intensywnych działań operacyjnych i procesowych, na tamtym etapie nie udało się zgromadzić materiału dowodowego pozwalającego na postawienie zarzutów konkretnym osobom. Sprawa przez lata pozostawała niewyjaśniona. Do zabójstwa sprzed lat powrócono po długim czasie. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji, działając pod nadzorem prokuratorów Małopolskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Krakowie, powołali specjalny zespół zajmujący się przestępczością pseudokibiców. Przeprowadzono szeroko zakrojone, wielomiesięczne czynności operacyjne i procesowe, analizując zgromadzone materiały oraz nowe informacje. Efektem tej pracy było wytypowanie i zatrzymanie Dominika B., podejrzanego o dokonanie zabójstwa Filipa H. Zgromadzony materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie mu zarzutu zabójstwa z artykułu sto czterdziestego ósmego Kodeksu Karnego. Decyzją sądu wobec podejrzanego zastosowano środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Sprawa ta pokazuje, że nawet po upływie wielu lat organy ścigania konsekwentnie wracają do niewyjaśnionych zbrodni. Najcięższe przestępstwa nie ulegają zapomnieniu, a ich sprawcy nie mogą liczyć na to, że czas ochroni ich przed odpowiedzialnością karną.
Julia Tymoszenko, była premier Ukrainy i przewodnicząca partii Batkiwszczyna, usłyszała zarzuty przedstawione przez ukraińskie organy antykorupcyjne. Informację podał serwis Ukraińska Prawda. Według ustaleń mediów sprawa dotyczy podejrzeń o oferowanie korzyści majątkowych parlamentarzystom w zamian za korzystne głosowania w Radzie Najwyższej. Sama Julia Tymoszenko poinformowała o przeszukaniu swojego biura, które trwało całą noc, oraz stanowczo odrzuciła stawiane jej zarzuty. We wtorek wieczorem Narodowe Biuro Antykorupcyjne Ukrainy oraz Specjalna Prokuratura Antykorupcyjna poinformowały o wykryciu korupcji wśród kierownictwa jednej z frakcji parlamentarnej. Źródła Ukraińskiej Prawdy przekazały, że sprawa dotyczy Julii Tymoszenko. Agencja Interfax Ukraina uściśliła, że zarzuty wobec byłej premier mają związek z próbą przekupienia grupy deputowanych w celu uzyskania określonego wyniku głosowań w ukraińskim parlamencie. W środę rano Julia Tymoszenko potwierdziła w mediach społecznościowych, że funkcjonariusze przeprowadzili przeszukanie w biurze partii Batkiwszczyna. Jak poinformowała, działania trwały przez całą noc. Przekazała również, że śledczy nie znaleźli dowodów potwierdzających zarzuty, a zabezpieczyli jedynie jej służbowe telefony, dokumenty parlamentarne oraz osobiste oszczędności, które, jak zaznaczyła, zostały w całości ujęte w oficjalnej deklaracji majątkowej. Była premier podkreśliła, że kategorycznie odrzuca wszystkie stawiane jej zarzuty. Julia Tymoszenko oświadczyła, że jej zdaniem sprawa ma charakter polityczny i jest związana ze zbliżającymi się wyborami na Ukrainie. Według niej działania organów ścigania stanowią próbę eliminowania konkurentów politycznych. Zaznaczyła także, że nie jest to pierwszy raz, gdy mierzy się z postępowaniami, które postrzega jako motywowane politycznie i że od lat pozostaje pod presją, którą określa jako prześladowania. Julia Tymoszenko jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci ukraińskiej sceny politycznej. Dwukrotnie pełniła funkcję premiera Ukrainy w dwa tysiące piątym roku oraz w latach od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dziesiątego. Trzykrotnie kandydowała w wyborach prezydenckich w latach dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące czternastym oraz dwa tysiące dziewiętnastym, jednak bez powodzenia. Obecnie pozostaje deputowaną do Rady Najwyższej Ukrainy i nadal odgrywa istotną rolę w krajowej polityce. Szesnastoletnia dziewczyna znajdująca się w kryzysie emocjonalnym została uratowana dzięki szybkiej interwencji funkcjonariuszy ogniwa patrolowo-interwencyjnego Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie. Zdarzenie miało miejsce na prawobrzeżu, w rejonie jednego z mostów, gdzie istniało realne zagrożenie dla zdrowia i życia nastolatki. Starszy sierżant Michał Krajnik oraz posterunkowa Agnieszka Matulka otrzymali informację o młodej osobie przebywającej na moście, która mogła podjąć próbę samookaleczenia. Policjanci niezwłocznie udali się we wskazane miejsce. Po wjechaniu na most zauważyli szesnastoletnią dziewczynę stojącą przy barierce i rozmawiającą przez telefon.
Funkcjonariusze natychmiast opuścili radiowóz i podjęli próbę nawiązania kontaktu. Dziewczyna nie reagowała na ich słowa, a jej zachowanie wskazywało na bezpośrednie zagrożenie. W tej sytuacji policjanci podjęli natychmiastowe działania. Posterunkowa Agnieszka Matulka chwyciła nastolatkę i bezpiecznie odciągnęła ją od barierki mostu, zapobiegając tragedii. Na miejsce wezwano zespół ratownictwa medycznego oraz powiadomiono matkę dziewczyny. Nastolatka została przekazana pod opiekę specjalistów, którzy zajęli się dalszą pomocą i oceną jej stanu zdrowia.
Zgłaszająca z telefonu zaufania twierdzi, że zadzwoniła dziewczynka, że chce się rzucić z niebieskiego mostu. Nie zna dokładnie adresu.
Spoko. Ja zacznę z niebieskiego mostu, to wiem gdzie. Tak, to będzie ten most.
Niebieskiego mostu. Nie zna dokładnego adresu. Nie chce potwierdzić województwa. Rozłączyła się. No to...
To ona będzie.
To ona?
Hej, spokojnie. Możemy porozmawiać? Możemy porozmawiać? Ja jestem Michał. Możemy porozmawiać?
Poczekaj chwilę! Poczekaj, co robisz? Proszę, proszę, spokojnie. Dlaczego to robisz? Chodź z nami.
Co się stało?
Słyszysz?
Dobra. Musisz się uspokoić, tak? Uspokoimy się.
Spokojnie, tak?
Jesteśmy tutaj, żeby z tobą porozmawiać. Dowiedzieć się, co się stało, tak? Widzę, że jesteś roztrzęsiona. Jesteś w pełnych emocjach, tak? Wejdziemy sobie do radiowozu, tam porozmawiamy, ok?
Pójdziesz z nami? No to chodź.
Chodź. Jak się nazywasz? Ja jestem Michał.
A Agnieszka, miło mi.
Pięćdziesiąt osiem siedemset dwadzieścia jeden.
Funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Stołecznej Policji przeprowadzili działania na terenie powiatu warszawskiego zachodniego, które doprowadziły do zatrzymania czterdziestoletniego mieszkańca Warszawy podejrzewanego o posiadanie znacznej ilości narkotyków. Interwencja była efektem wcześniejszych ustaleń operacyjnych wskazujących, że mężczyzna może zajmować się handlem nielegalnymi substancjami. Po krótkim rozpoznaniu policjanci zauważyli pojazd, którym poruszał się podejrzewany. Podczas legitymowania czterdziestolatek miał przy sobie pakiet ze zbryloną substancją, którą, jak sam twierdził, był mefedron. Mężczyzna został natychmiast zatrzymany, a funkcjonariusze przystąpili do dalszych czynności. Kolejnym etapem działań było przeszukanie miejsca zamieszkania matki zatrzymanego. W lokalu policjanci ujawnili następne pakiety z narkotykami. Zabezpieczone substancje zostały przekazane do badań specjalistom z Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Stołecznej Policji. Ekspertyzy wykazały, że były to środki odurzające i substancje psychotropowe w postaci mefedronu, amfetaminy, marihuany oraz kwasu lizergowego dietyloamidu, a także dwieście pięćdziesiąt tabletek ekstazy.
Łączna waga zabezpieczonych narkotyków przekroczyła cztery kilogramy. Zatrzymany mężczyzna został osadzony w policyjnej celi. W tym czasie funkcjonariusze zgromadzili materiał dowodowy pozwalający na przedstawienie mu zarzutu posiadania znacznej ilości substancji psychotropowych, czynu zagrożonego odpowiedzialnością karną na podstawie ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Prokurator wystąpił do sądu z wnioskiem o zastosowanie wobec podejrzanego tymczasowego aresztowania. Sąd przychylił się do tego wniosku i zdecydował o zastosowaniu wobec czterdziestolatka aresztu na okres dwóch miesięcy. Postępowanie w tej sprawie prowadzone jest pod nadzorem Prokuratury Rejonowej Warszawa-Wola. W grudniu ubiegłego roku sprawa wydarzeń w jednej ze szkół branżowych w Słupsku stała się głośna w przestrzeni publicznej. Pojawiły się informacje, według których ukraińscy uczniowie mieli zostać pobici przez Polaków na tle ksenofobicznym. Temat był nagłaśniany przez część mediów oraz komentowany przez ukraińskiego konsula generalnego. Przeprowadzone później ustalenia Urzędu Miejskiego w Słupsku wykazały jednak odmienny przebieg zdarzeń. Początek sprawy miał miejsce w grudniu, gdy prawnik Dawid Denert poinformował opinię publiczną o zgłoszeniu, z którym zwróciły się do niego matki dwóch ukraińskich uczniów. Kobiety twierdziły, że ich synowie uczestniczyli w zajęciach w tak zwanej budowlance w Słupsku, gdzie mieli zostać obrażeni przez nauczyciela. Według ich relacji pedagog miał używać wobec nastolatków określeń obraźliwych, grozić im niezdaniem egzaminu oraz mówić, że udowodni im, kto to jest Polak. Jako dowód przedstawiono kilkunastominutowe nagrania dźwiękowe, na których słychać było mężczyznę wypowiadającego wskazane słowa.
Słupsk. Nauczyciel ksenofob wyzywa dzieci z Ukrainy od swołoczy i twierdzi, że nie zaliczy im egzaminu, bo są Ukraińcami.
Nie zdam egzamin, bo jestem z Ukrainy, tak? Nie. No pan tak powiedział. Nie. Że jesteś swołocz. I będziecie zdawać następnym razem egzamin, na pewno nie zdacie. Dlaczego? Ponieważ udowodnię wam, kto to jest Polak.
W tym samym czasie inni uczniowie włączali na telefonach dźwięki bomb i rakiet, wyśmiewając wojnę w Ukrainie. Nauczyciel oczywiście nie reagował. Tego samego dnia po lekcjach czterech ukraińskich chłopców zostało zaatakowanych. Dzieci były bite pięściami, kopane. U jednego z chłopców doszło do złamania obojczyka, inni mają urazy głowy i podejrzenie wstrząśnienia mózgu. Rodzice natychmiast zgłosili sprawę na policję. Usłyszeli jednak, że nie ma dzielnicowego i że zgłoszenie nie zostanie przyjęte. Dopiero następnego dnia wieczorem po stanowczej reakcji jednej z matek policja przyjęła zawiadomienie. Dzieci dziś boją się wrócić do szkoły. Nauczyciel dalej prowadzi zajęcia. Postanowiłem zainterweniować w tej sprawie. Przekazano mi nagrania i relacje świadków. Będę dążył do wyjaśnienia tej sprawy, ponieważ każde dziecko, niezależnie od narodowości, ma prawo do tego, aby czuć się bezpiecznie. Przede wszystkim właśnie w szkole. I będę o to walczył.
Po zajęciach miało dojść do awantury, a następnie bójki.
Wersja ta spotkała się z reakcją części mediów oraz wsparciem ze strony ukraińskiego konsula generalnego Oleksandra Płodystego, który domagał się wyjaśnienia sprawy. Jednocześnie Urząd Miejski w Słupsku rozpoczął własną kontrolę przebiegu zdarzeń. Z ustaleń magistratu wynika, że konflikt rozpoczął się podczas zajęć, w trakcie których wyświetlany był film poświęcony rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Według urzędników to uczniowie pochodzenia ukraińskiego zakłócali projekcję, naśmiewali się, przeszkadzali w jej odbiorze oraz głośno komentowali wydarzenia w języku ukraińskim. Nauczyciel zwrócił im uwagę, informując, że takie zachowanie jest niewłaściwe. Tego samego dnia, około godziny dwunastej trzydzieści siedem, poza terenem szkoły kamera monitoringu zarejestrowała, jak uczeń pochodzenia ukraińskiego z branżowej szkoły pierwszego stopnia Rzemiosło w Słupsku dopuścił się przemocy fizycznej wobec ucznia pochodzenia polskiego z branżowej szkoły pierwszego stopnia zespołu szkół agrotechnicznych w Sławnie. Z dokumentu Urzędu Miejskiego w Słupsku wynika, że po wykonaniu telefonu przez ucznia z Ukrainy na miejscu pojawiło się kilku jego kolegów, którzy mieli zamiar samodzielnie wymierzyć sprawiedliwość. Do kolejnego etapu zdarzeń doszło poza terenem szkoły, przy ulicy Sobieskiego, w rejonie przystanku autobusowego. Polski uczeń był popychany, zmuszany do klękania oraz przepraszania chłopców z Ukrainy. Z jego relacji wynika, że czuł się realnie zagrożony, dlatego skontaktował się telefonicznie z kuzynem. W konsekwencji doszło do bójki, w której uczestniczyło również dwóch chłopców z Ukrainy nie będących ani uczniami, ani kursantami placówki w Słupsku. Kontrola magistratu nie potwierdziła zarzutów kierowanych wobec nauczyciela. Urzędnicy wskazali, że nagranie przedstawiane jako dowód zostało zmontowane i zmanipulowane, a sam kurs branżowy, w którym uczestniczyli uczniowie, nie kończył się żadnym egzaminem, co wykluczało możliwość grożenia jego niezaliczeniem. Z ustaleń Urzędu Miejskiego w Słupsku jednoznacznie wynika, że w tak zwanej budowlance nie doszło do pobicia ukraińskich uczniów. Kontrola wykazała, że to oni zachowywali się niestosownie podczas zajęć, byli agresorami oraz próbowali upokorzyć polskiego ucznia, a następnie doszło do bijatyki z udziałem kilku osób. Sprawa zdarzeń, do których doszło w grudniu, pozostaje przedmiotem dalszych czynności prowadzonych przez policję. Jeżeli chcesz śledzić także inne sprawy z kraju i ze świata, sprawdź kanał Fakty Kryminalne. Link znajduje się w opisie filmu.